Siemanko. Znowu przejechałem całą Polskę z zachodu na wschód w poszukiwaniu pstrągów potokowych na zaproszenie mojego serdecznego kolegi Pawła. Wczoraj spędziliśmy dzień nad jednym z odcinków pstrągowych, który nie do końca się okazał pstrągowy, bo był za płytki według mnie na tą porę roku. Dziś jesteśmy na całkowicie innym odcinku. Piękna, głęboka rzeka w tym miejscu płynie, dosyć brudna, bo są taki lód przy brzegu właśnie topnieje. Niedawno straciłem parę minut temu dosyć dużego pstrąga potokowego, nawet go nie widziałem. Poczułem tylko mocne uderzenie, troszeczkę pojechało z kołowrotka i ryba puściła. Dlatego robiłem sobie chwilkę przerwy, żeby uspokoić głowę i chciałbym opowiedzieć Wam o moich ulubionych przynętach salmo, które najczęściej zabieram nad rzekę. Pierwszą przynętą, którą chciałbym Wam przedstawić, jest oczywiście mój faworyt, numer 1, który zabieram zawsze na rzeki pstrągowe w styczniu, jest minnow 5. Jest to mój ulubiony kolor biały. Tak naprawdę tym białym kolorem testuję sobie po prostu dany odcinek. Jeżeli jadę na nową wodę, zawsze zakładam Minnowa 5 w kolorze białym i powiem wam szczerze, albo są ryby, albo ich nie ma. Jeżeli są, to zawsze na biały kolor, zawsze się sprawdza. Zawsze tam jakieś nawet mniejsze ryby biorą, większe. Myślę, że 5 cm jest to optymalny rozmiar na każdego pstrąga, dużego, mniejszego. Jest to, warto zaznaczyć, typowy twitch bait i ja go najczęściej w ten sposób właśnie prowadzę, czyli wykonuję po prostu rzut pod potencjalną kryjówkę pstrąga i delikatnie ruszając szczytówką na raz, na dwa, nieraz na trzy razy, gram po prostu woblerem przed jakimś zwaliskiem, jakąś przeszkodą, tam przykładowo, gdzie sobie obrałem swój kierunek rzutu. Natomiast minnow jest również bardzo uniwersalną przynętą, świetnie sobie radzi, gdy łowimy z prądem, pod prąd, w poprzek rzeki, przytrzymując właśnie przy jakiejś przeszkodzie, łowiąc wachlarzem. Także uważam, że każdy pstrągarz powinien mieć tą przynętę w swoim pudełku. Drugą moją przynętą, którą najczęściej zabieram na wyprawy pstrągowe, jest to oczywiście salmo slick stick w takim kolorze holograficznym. Tą przynętę również prowadzę twitchując, ona tak fajnie w momencie, gdy szarpiemy szczytówką, tak fajnie ten ruch jest zamrożony na chwilkę. W tym momencie właśnie najczęściej występują brania pstrągów. Fajną zaletą też slick sticka jest to, że on dosyć daleko leci. Także jeżeli mamy szeroką rzekę, możemy go bardzo fajnie i celnie przede wszystkim podać pod kryjówkę pstrąga.
Co mnie zauroczyło w tej przynęcie? Grzechotki. Kto ze mną łowił, to wie, że jestem fanem grzechotek w przynętach, czy to na szczupaki, czy na sandacze. Dlatego też bardzo się cieszę, że w slick sticku są grzechotki i powiem wam szczerze, że widzę różnicę, czasami widzę różnicę w braniach, bo gdy ryby są ospałe, tak jak właśnie w tym okresie, w styczniu woda jest zimna, to powiem wam szczerze, że podając przynętę pod kryjówkę pstrąga, jestem niemal pewien, że gdyby ten slick stick nie miał tych grzechotek, to ryba nawet by się nie pokazała, a były na takie momenty właśnie, że podawałem inne przynęty, założyłem slick sticka i z kryjówki wyłonił się piękny pstrąg. Warto również podkreślić, że slick stick, jeśli chodzi o porównanie minnow slick stick, oczywiście nam głębiej zejdzie, tak maksymalnie do metra. Także mówię, to jest wobler, który na takiej średniej głębokości idealnie się spisze. Kolejną już trzecią przynętą, ostatnią, którą zawsze używam na pstrągi, jest Hornet w wersji SDR. To jest bardzo ważne. Dlaczego SDR? Jak sami wiecie, różne rzeki mają różne głębokości na różnych odcinkach. Tak jak poprzednie woblery Slick Stick czy Minnow, których używam do obławiania tych płytszych partii rzek. Tak w odróżnieniu Hornet w wersji SDR jest naprawdę do ciężkiej, głębokiej orki. O samym prowadzeniu tutaj dużo nie będę mówił, bo ja Horneta prowadzę w bardzo klasyczny sposób. Po prostu go zwijam. Jeżeli widzę jakąś głęboką rynnę, wykonuję rzut przed rynnę. Poczekam, aż wobler delikatnie mi zejdzie właśnie w to wejście do tej głębokiej rynny i jednostajnym ruchem go zwijam. Czasami go przytrzymuję, cofam. Właśnie ta wersja SDR pozwala mi obłowić naprawdę te najgłębsze rynny, te najgłębsze miejsca. Trzeba uważać oczywiście przy prowadzeniu, żeby gdzieś nie wejść jakieś zwalisko, bo możemy woblera stracić. Także sami widzicie, naprawdę to jest wojownik, którego również polecam Wam mieć w pudełku. Tak jak widzieliście w materiale, to są moje trzy główne przynęty, które zabieram nad rzekę. Uwierzcie mi, tymi przynętami jesteście w stanie obłowić każdą partię rzeki, czy to minnow slick stick na płytsze, średniej głębokości partię rzeki, Hornet na głębsze, do 2, do 2,5 metra, do 3 metrów nawet. Także gorąco polecam, to są moje ulubione top 3, jeśli chodzi o stajnię Salmo. Czego Wam mogę życzyć w nowym sezonie? Pięknych ryb, pięknych pstrągów, pięknych troci. Ja mam jeszcze godzinkę łowienia, także uciekam dalej, obławiając właśnie te głębsze, głębsze, głębsze dołki na tej rzece. Jestem tu w sumie pierwszy raz na zaproszenie mojego serdecznego kolegi. Także co, trzymajcie się, siemanko.